Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No, u mnie sezon nieuchronnie zbliża się ku końcowi i czas się zająć tymi naszymi w sumie, jak to tutaj nazwali na mapce, ćwiczeniami, czyli Fame Under i Pillar of Trial. Z Fame Under był już odcinek taki wczesny, gdzie byliśmy w okolicach no, przed setnym tym poziomem, więc zobaczymy, może jeszcze wrócimy do Fame Under, ale dzisiaj Pillar of Trial i jego jeszcze w tym sezonie nie było. No, zmieniły się te pary właśnie Affinity i zobaczymy sobie, cóż tutaj możemy powalczyć właśnie w takich zestawach tutaj właśnie tych par. No i dzisiaj sobie zaczniemy może od tego pierwszego filaru i będzie to stage 59, który tak w zeszłym sezonie, pewnie jak i w tym, miał taki trochę wyższy poziom trudności. No i teraz tak myślę, że jeżeli jego uda się przejść, no to te 58 wcześniejszych również się uda przejść i zobaczmy sobie, cóż ja tutaj z czego korzystałem. Ano, korzystałem dokładnie nie z tego, co tutaj widzicie. Mianowicie oczywiście ja wykorzystywałem najlepszych czempionów, jaki pewnie wy użyjecie. Więc u mnie był Chrysos, u mnie był Wiktor, u mnie był też ostatnio trafiony Synarel, żeby tutaj dokończyć ten pilar. Oczywiście był też Filto, który tutaj czyścił i któryś tutaj albo Ardref, albo właśnie Garius do zabezpieczenia. Natomiast tutaj na potrzeby filmu i też osób, które jakby tych legend nie mają, niewykluczone, że mają inne, lepsze, inne, cokolwiek tam rzeczywiście w swoich zestawieniach macie, to zrobiłem taki team free to play, nazwijmy to, czyli mamy 4 epiki i mamy legendę, która de facto jest naszą zeszłosezonową fuzją, która była już nieporównywalnie łatwiejsza do zrobienia niż na przykład fuzja dla mnie z sezonu pierwszego, której nie zrobiłem Właśnie tutaj mając mocno ograniczone zasoby jako gracz free to play, ale Ardreth zakładam, że macie. No i tutaj oczywiście wyjątkiem też jest pewien zestaw artefaktów, no, których też pewnie tutaj w sezonie trzecim już nawet gracze free to play, tak jak ja, mogli się dorobić, więc to jest pewnie jeden z tych trzech pierwszych artefaktów polecanych do sobie wykupienia, jeżeli macie duplikat legendy. No, ale pozostali, no to jak widzicie, epiki to też nie na najwyższym poziomie, co po niektóre. No i skorzystałem w zasadzie z aury z tych czempionów, których no, poniekąd się wzbraniałem, bo z legend do nich to tylko trafiłem taką właśnie tutaj niewinną panią, Diantę. Nie mam jej wyksiążkowanej, no ale to, że to miał być taki free to play team, to nawet jej tutaj nie wrzuciłem. Wziąłem Dane'a, który tutaj ma Witch's Remain. No i oni, te dwoje czempionów z aury, mają taki typowy w zasadzie tutaj zestaw ofensywny, czyli crit rate, crit damage, atak. To samo jest tutaj w przypadku tej Theohain. No i ci, którzy mają nas tutaj zabezpieczyć, czyli Ardreth i właśnie Garius. Aurę wybrałem defensywną. Tu mogą się zdarzyć strzały ze strony przeciwnika, którymi powali tutaj któregoś z tych moich czempionów, zwłaszcza że nie wrzuciłem ich na setny poziom. Mówię o tych napastników, czyli kiedyś tam mi zginął Dane, kiedyś też tam zginęła ta właśnie Theoheim. No ale zobaczmy, jak im na tym no, teoretycznie najtrudniejszym poziomie 59 pójdzie. Jeżeli chodzi o poziom z bossami, no to ja myślę, że też sobie tutaj do te wcześniejsze poziomy powinni spokojnie poradzić, natomiast w poziomie 60 już trzeba by pewnie lekko coś tutaj modyfikować, podkręcić damage, no bo tutaj oni są skupieni w zasadzie na tym też, żeby nie zginąć, a damage zadają przy okazji. Tam w przypadku samego bossa tego damage'u może im nie starczyć, więc trzeba by rzeczywiście tą drużynę lekko zmodyfikować. No ale jak widzicie, może właśnie dzisiaj sobie zrobimy ten filar, który Wam tutaj pokazuję. Te poziomy 59 w następnych filarach postaram się zrobić też w najbliższych odcinkach.
Da się również tutaj nie w pełni tutaj wciągnięci na najwyższy poziom, ale w miarę wyposażeni tutaj powinni sobie poradzić. I tak jak mówię, wcześniej było bez problemu, no w zasadzie, bo korzystałem z tych moich najlepszych czempionów. Teraz specjalnie przedefiniowałem trochę drużynę, żeby spróbować taką właśnie drużynką free to play. Więc może takie krótkie odcinki, ale jako propozycja właśnie na te wszystkie filary, które tutaj mamy, będą po kolei. Dzisiaj w sumie Radiance z posiłkami właśnie Dane'a. Tutaj za Dane'a może być też jakikolwiek pewnie inny support. Ja chciałem kogoś, kto by mi rzucał właśnie to defense penalty. Dane do tego też nie jest jakiś taki najlepszy, no bo mógłby tu mieć więcej, jakiś multi-hit na tym właśnie swoim ostatnim skillu, ale radzą sobie. Także taka propozycja właśnie na ten Pillar of Light, tak? To był ten pierwszy, który tutaj widzieliśmy. Nagrody niezmiennie dosyć cenne, więc Pillar of Light, jak i sam ten kluczyk też wygląda dosyć fajnie. Tutaj już go odebrałem. On w pierwszych tam kilkunastu sekundach bitwy zwiększa Wam damage, więc opłaca się tutaj powalczyć. Może krótsze odcinki, ale każdy filar w innym odcinku. Na tą chwilę to tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę, jak możecie, i do następnego razu. Cześć.